Zdrowie jamy ustnej to nie tylko zdrowe zęby. Z taką samą skrupulatnością trzeba dbać również o prawidłowy stan błony śluzowej jamy ustnej. W obrębie błony śluzowej jamy ustnej mogą rozwijać się tak zwane zaburzenia potencjalnie złośliwe, na podłożu których rozwijają się nowotwory. Biorąc pod uwagę fakt, że 97% nowotworów złośliwych jamy ustnej to jest rak płaskonabłonkowy, te kontrole, które odbywają się w gabinetach stomatologicznych pod kątem próchnicy, powinny być rozszerzone również o badanie pacjenta pod kątem onkologicznym. Lekarz stomatolog, lekarz dentysta w dzisiejszych czasach szczególnie powinien pełnić rolę onkologa pierwszego kontaktu i wykazywać się na co dzień postawą lekarza czujnego onkologicznie. Pacjent nie zawsze zdaje sobie sprawę, przychodząc do stomatologa w celu wymiany wypełnienia czy wymiany uzupełnienia protetycznego, że chory jest na nowotwór złośliwy, który nie dał jeszcze na tyle wyraźnych objawów, ażeby pacjent sam z takim podejrzeniem zgłosił się do lekarza. Wydaje się być niezwykle istotną sprawą, żeby każdy lekarz dentysta na każdej wizycie badał skrupulatnie jamę ustną i węzły chłonne pod kątem tego typu schorzeń. Wyleczalność w raku błony śluzowej jamy ustnej w Polsce jest ciągle zbyt niska. Aktualnie kształtuje się na poziomie ponad 50%. Myślę, że możemy znacząco poprawić te wyniki, idąc w kierunku wykrywania coraz częstszego wczesnych form nowotworów złośliwych, które na wejściu gwarantują to, że mamy do czynienia z pacjentem, który ma tylko chorobę nowotworową zaawansowaną miejscowo, a nie lokoregionalnie. Pamiętajmy o tym fakcie, że choroba im dłużej trwa, tym zmiana w jamie ustnej jest większa. Im zmiana w jamie ustnej jest większa, tym większe ryzyko tworzenia przerzutów do węzłów chłonnych. Pacjent, który ma przerzuty w węzłach chłonnych, to jest pacjent, u którego szansa przeżycia pięcioletniego spada o 50%, a jeżeli naciek nowotworowy przejdzie poza torebkę węzła, to o dodatkowe 40%. Dlatego wydaje się niezwykle sensownym, aby utrzymać nadal szkolenie stomatologów z takim dużym naciskiem na wykształcenie ogólnolekarskie również, tak żeby stomatolog na co dzień mógł korzystać z tych najnowszych osiągnięć i diagnostycznych, i terapeutycznych, mieć ich świadomość, jeżeli chodzi o leczenie nowotworów, zwłaszcza złośliwych obszaru jamy ustnej. Zawsze lepiej wyprzedzać pewną sytuację, działać profilaktycznie, niż leczyć, zwłaszcza w onkologii.